Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W nie grze, a może w zapowiedzi. Tak, w zapowiedzi. W zapowiedzi takiej pięknej serii z Euro Trucka, w której będziemy jeździć sobie oto właśnie tym Volvem.
Mój samochód ma 18 kół, żaden inny wóz nie dorówna mu. Byle tylko miał szosę równą jak stół.
No i to będzie taka zapowiedź
Będzie jechał dalej.
serii z Euro Trucka.
Kolorowy napis ma nad świat, srebrne ma zderzaki i niebieski ma dach.
Będziemy sobie jeździć po Polsce, po Słowacji, po Niemczech, nie no, po Niemczech to nie.
Na czerwonym boku żółty pas.
Po Czechach, po Słowacji i po Polsce.
I pomyka dalej. Tylko
Właśnie tym Volvo. Troszeczkę mi się zbuntował.
swym klaksonem woła, błyszczy pysk na rozpędzonych kołach.
No nic. Będziemy sobie jeździć właśnie tym Volvem. Zielonutkim, podobnym trochę do mojego taty.
Tylko mija miasta wsie bez żalu i pomyka dalej.
Znaczy mojego taty będzie kupywał chyba. No ale nie wliczając się w te tematy. Będzie seria z Euro Trucka.
Skrzynie, paki, worki z różnych stron, w kontenerze na 40 ton.
No i to będzie takie jakby przymusowe, bo będzie seria, czy mi się to podoba, czy nie.
Żaden wielki ciężar nie przerazi go.
Bo kocham tą grę, znaczy kocham ciężarówki, no i bardzo kocham Ursusy, Zetory, w ogóle traktory lubię.
Będzie jechał dalej. Czasem niebezpieczny towar wiózł, w deszcze i upały i wśród burz, szyby pokrywało błoto i kurz.
Euro Truck i LS to moje ulubione, ulubione gry.
Ale jechał dalej. Tylko
No i to będzie ta jedna gra.
swym klaksonem woła, błyszczy pysk na rozpędzonych kołach.
LS pojawi się potem, niestety nie ma tych wymagań komputerowych, na których bym mógł nagrywać
Tylko mija miasta wsie bez żalu pomyka dalej.
FS-a czy LS-a. Więc jak ci się zapowiedź kanału spodobała, to znaczy zapowiedź kanału, no, zapowiedź kanału, zapowiedź serii z Euro Trucka.
Dzielił ze mną swój dobry los, przebył 100 autostrad, szlaków i szos.
Jak ci się spodobała, to kliknij like pod spodem, no i komentarz.
Nieraz w katastrofie rozbił nos, ale jechał dalej.
I do następnego odcineczka. Cześć!
Szosa przed nim wije się jak wąż, on za horyzontem goni wciąż, łudzi się nadzieją, że dogoni go. Jedzie dalej.